Witam Was po ponadrocznej przerwie. Słuchajcie, no nie zdziwię Was na pewno, kiedy powiem, że ta zasiadka po, ja wiem, 2 czy 3 miesiącach przerwy, bo w tym roku tak naprawdę to jest mój trzeci wyjazd na ryby, odbywa się na terenie Niemiec. Tym razem wybrałem dużą polodowcową wodę, około 150 hektarów, w której z opowieści tutaj miejscowych wędkarzy pływają bardzo fajne ryby w przedziale do nawet 30 kg. No, nie wiem ile w tym prawdy, sam naocznie nie widziałem tutaj takich dużych ryb. Jest to mój trzeci wyjazd. Pierwsze dwa wyjazdy zakończyły się moimi porażkami. Wróciłem kompletnie bez brania. Zmieniłem miejsce w tej chwili. Ulokowałem się w takiej osłoniętej zatoce, nasłonecznionej. Mamy czwarty dzień tak naprawdę jesieni. Myślę, że te ryby gdzieś tutaj w tym pasie trzcin będą przebywać, będą się wygrzewać. Taka jest moja taktyka na tą kilkudniową zasiadkę. Drugi zestaw położę, zresztą to zobaczycie później, pod takimi zwalonymi krzakami. Takie zwalone drzewo, obok są takie krzaki wystające. Troszeczkę muszę popływać, posądować i wtedy zadecyduję, czy tam rzeczywiście będzie to drugie miejsce, gdzie położę swój zestaw. Może tyle tytułem wstępu, nie będę Was tam jakby wielce bajerował. Opowiem Wam później troszeczkę o tym, na co będę wędkował, na jakie przynęty, jaką taktykę przyjąłem na tą zasiadkę dzisiejszą, dzisiaj się rozpoczynającą. I chyba tyle. Mam nadzieję, że zakończy się to jakimiś fajnymi rybami. Będzie jedna ryba, będzie fajnie, będzie więcej ryb, też będzie fajnie. Chcę po prostu fajnie tutaj odpocząć. Brakuje mi tych wyjazdów na ryby. W ostatnim czasie troszeczkę życie rodzinne moje się pozmieniało, do góry nogami się przestawiło, dlatego tego czasu troszeczkę mniej jest. Dlatego tak rzadko mnie widzieliście w tym roku na ekranach waszych monitorów, telefonów i tabletów. Zresztą jak widać i też troszeczkę reorganizacji w moim życiu i uczestnictwa w życiu innej firmy obecnie będzie. To też o tym Wam opowiem, żeby teraz nie przedłużać wielce. Chyba tyle z mojej strony tytułem wstępu. Widzimy się za Wasze kilka sekund, jak to zawsze powtarzam.
Chcę Wam pokazać fajną zasiadkę. Może uda się nagrać brania na żywo, to z czego w ostatnich latach słynąłem, bo to jest chyba najważniejsze, mi się wydaje, w karpiowych filmach. Instruktaż, czyli to, co się robi, jak się robi i pokazanie tych brań na żywo, którym wielu tak naprawdę brakuje, bo te polskie wody, na których w większości Wy przesiadujecie, brakuje po prostu tych ryb, fajnych ryb. Dlatego ja Wam chcę, mówimy tu o wodach publicznych, bo ja nie uznaję wód komercyjnych z takich czy innych względów, zgadzacie się z tym bądź nie. I chcę Wam pokazać po prostu fajne brania na żywo. Będzie to jedno branie, będzie fajnie, będzie kilka brań, to będzie super, może to podzielę ten materiał na kilka odcinków. Ale zapraszam Was z Bivy Carp TV na fajną karpiową przygodę. Widzimy się za kilka sekund. Dobra, nie wiem, czy to widać, ale pokażę Wam, spróbuję Wam pokazać jak najlepiej. Skobery 2x20, kuleczka tonąca, long shank, pozycjoner, śrucina i liczę na to, że taki zestaw się dzisiaj sprawdzi. Zaraz Wam pokażę drugi zestaw. Dobrze, drugi zestaw. Delikatnie, bo to z tego, co ja tutaj widzę, to jest 18 Scopex z DT. Podepnę to ananasem i położę właśnie pod te zwalone drzewa, które tam są. Zobaczymy, czy uda mi się jakieś fajne, twarde miejsce znaleźć. Twarde, no takie miejsce, które akurat by odpowiadało karpiom. Co ja tam mam jeszcze do tego? Aha. Zostanie to wszystko jeszcze polane jakimś atraktorem w formie sprayu. Delikatnie parę kulek na zestaw. Zresztą o samej taktyce będę już Wam mówił z pontonu. Także Scopex na drugi zestaw podpięty ananasem. To jest drugi przypon. Umęczyłem się przeogromnie przy tym przyponie. Nie wiem, czy to jest wina tego, że tak w tym roku z tymi rybami jest po prostu słabiej, ale rodzina jest najważniejsza. Scopex podpięty ananasem. Śrucina, tak jak widzicie, haczyk long shank, tu się nic nie zmienia. Dopracujcie te zestawy. Jeżeli nie jesteście pewni, zawiążcie jeszcze raz taki zestaw. Naprawdę czasu nad wodą jest sporo, można się do tego przyłożyć. Pamiętajcie o tym, żeby każdy węzeł sprawdzić kilka razy. Nie zrzucajcie później na to, że bo plecionka nie wytrzymała, bo coś tam. Po prostu czasami to jest, najczęściej jest to przede wszystkim wasza, moja niedbałość o najdrobniejsze szczegóły. Ja zaraz sobie zobaczę, jak to wygląda w wodzie. Sprawdźcie sobie zawsze taki zestaw.
Wybalansujcie sobie jak najlepiej, jak najfajniej, żeby to też dla Was wyglądało, żebyście Wy siedząc tutaj na fotelu czy leżąc w łóżku byli pewni, że tam na końcu zestawu jest wszystko w porządku. Będę Was raczył przez ten film kilkoma takimi wejściami. Zaraz zmontuję jeszcze PV-kę na jeden i na drugi zestaw. Pokażę Wam, co do tej PV-ki daje i tyle. Może to nie będą fajerwerki, może to nie będą efekty filmowe rodem z Hollywood, latania jakiegoś dronem. Nie mam drona, nie stać mnie, ale mam nadzieję, że z tych moich filmów, z dzisiejszego filmu i z następnych dowiecie się fajne rzeczy i parę fajnych ciekawostek, które pozwolą Wam spotkać się z Waszą rybą życia. Dobra, biorę się za montowanie PV-ek i zaraz je pokażę Wam. <clears throat> Zapomniałem Wam wspomnieć, do każdego aromatu z firmy DT, kulek, peletów, można kupić też spray. Ja sobie troszeczkę te kulki, o, delikatnie zaromatyzuję. Zobaczymy, czy to coś pomoże. Na filmach, które ostatnio widzieliście, to była, o panie, chyba albo jesienna, albo wiosenna zasiadka z 2 lata temu. Pokazywałem taką mieszankę, którą ja używałem na Emeraldzie. Ja ją troszeczkę zmodyfikowałem. Do tej dzisiejszej mieszanki zastosuję pelet z Black Label Bites Strawberry. Dorzucę pokruszone kulki o tym samym aromacie też z Strawberry. A na drugi zestaw, gdzie mam ananasa i Scopex z DT, dam pokruszone kulki z DT. I taki zestaw, taką PV-eczkę montuję bezpośrednio na przyponie. Jak będzie chwila, to Wam to pokażę. Przede wszystkim zależy mi, żeby się szybko uwinąć z tym wszystkim, żeby nastawić i wycelować kamery wędki, aby nagrać branie na żywo. Jak uda się jakąś rybę wyciągnąć, wyholować, spotykamy się przy macie. Szybciutko Wam opisuję, z której wędki, na co to wzięło, na co wzięła ta ryba i opiszę Wam każdorazowo jakiś nowy element swojego zestawu albo opowiem Wam troszeczkę o nęceniu. Jak zrobię PV-kę, zaraz Wam ją pokażę i zaprezentuję, jak to wygląda. Będę ją mieszał w takim fajnym poręcznym wiadereczku Forge Tackle. Zresztą o tej firmie też troszeczkę opowiem, bo warto o niej opowiedzieć, bo to jest nowość w Bivy Carp, ale na to wszystko jeszcze przyjdzie czas i pora. Dobrze, ubabrałem się przy tej PV-ce. Nie wiem, co ten Sebastian Rozwadowski, właściciel firmy Black Label Bites, daje do tego likwidu 500 ml z Kołbery. Strasznie lepka, słodka, pachnąca substancja.
No niewyobrażalny preparat. Tak wygląda ta PV-eczka. Sam pelet i kilka pokruszonych kulek. Dopiero jak wypłynę na wodę i zobaczę, co się na wodzie dzieje, zadecyduję, czy ten zestaw, który tutaj mam, który chcę wywieźć pod trzcinowisko na przeciwległy brzeg, czy dodatkowo zasypię ziarnem, kukurydzą, konopie i pokruszone kulki, czy tylko tą PV-kę zostawię i parę kulek rzucę na zestaw. Wszystko się okaże w praniu. Jeden zestaw chcę zrobić z ziarnami, drugi bez, ale który zrobię, jak to wykonam, na pewno się o tym dowiecie. Biorę się za montowanie kolejnej PV-ki. Dobrze, teraz szykuję mieszankę, tą, którą dam. Tu skobery jest. Na zestaw, gdzie są dwie kulki tonące skobery. Jest to kilka pokruszonych kulek i zdecydowałem się, że jednak dam tego ziarna w postaci kukurydzy i konopi na zestaw. Sypnę trochę grubiej pod te trzciny. Tu kolega z Niemiec mówił, że orzech tygrysi się sprawdzi. No ja niestety nie przygotowałem się aż tak. Wziąłem, nagotowałem naszej ulubionej polskiej zanęty, czyli kukurydzy. Także doprawię to kukurydzą. Taka spora ilość. Zaleję to skobery. Piękny różowy kolor, zapach fantastyczny. Wszystko wymieszam. O, taka mieszanka idzie na pierwszy zestaw. Biorę się za pompowanie pontonu. No i czekamy na ryby. Jak te zestawy wywiozę, może uda się pokazać w trakcie wywożenia jakieś fajne ujęcia, to Wam pokażę. Zamontuję kamery, cały sprzęt i tyle, ile będę mógł Wam pokazać we własnych możliwościach. Tyle zobaczycie z tej relacji. 150 hektarów polodowcowego jeziora. Wiadomo, jak jeziora polodowcowe są zbudowane. Przy brzegach twardsza, fragment twardszego dna.
Reszta bardzo duża warstwa mułu, nawet nie takiego namułku, tylko mułu, tak jak rozmawiałem z tym Niemcem, zresztą sam zaraz to sprawdzę. Ten muł jest o takim bardzo specyficznym zapachu, wręcz śmierdzącym. Ryba się trzyma wzdłuż linii brzegowej. Brak jakichś takich typowych hotspotów na środku wody, górek, wypłyceń. Tak jak mówiłem, brak silnika, wszystko na wiosłach. No i chyba tyle. Zaraz zamontuję jakiś tutaj statyw, kamerę, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda ta wywózka i troszeczkę Wam na pontonie opowiem o tym, co się w ogóle będzie działo na wodzie. Och, toście mnie do ekstremalnego wysiłku zmusili. Uff, no dobra. Lecimy pod przeciwległy brzeg. Tak jak Wam mówiłem wcześniej, ten zestaw będzie pod przeciwległym brzegiem. Zresztą już taki plan miałem wcześniej. Kolega z Niemiec jakby mnie utwierdził w tym przekonaniu. Spróbujemy jakąś taką małą chociaż zatoczkę znaleźć. No i okularów nie wziąłem. Jakąś zatoczkę znaleźć. Troszeczkę tam postukamy, sprawdzimy, czy to, co zostało przez kolegę powiedziane i to, co ja myślałem, że tak jest, bo jednak tutaj dwa razy już byłem, potwierdzi. Jeżeli tak, to kładziemy zestaw, wracamy i bierzemy się za drugą wędkę. Zobaczymy, co tu się dzieje. Słuchajcie, tu jest, nie ma nawet dwóch, no 2 metry. 2 metry. Rzeczywiście twardo. Ja sobie jeszcze tutaj obstukam ten rejon. Tak jak już mówiłem, nęcimy. Jeden zestaw z ziarnem. Czekajcie, niech ja się obrócę. Niech ja się obrócę. Dobra, teraz podpłyniemy. Teraz podpłyniemy i położymy zestaw. Widać wszystko, widać. Dobra, PV-eczka jest. Kuleczki poprawimy. Ok.
Cały czas kontrolujemy wysuwanie żyłki. Patrzymy. Ja troszeczkę tej strzałówki tutaj mam. Starałem się ten węzeł zrobić taki jak najmniej uciążliwy. Przelotkę górną mam dużą, ale widzę, że wszystko fajnie chodzi. Wracamy do brzegu. Dobra, płyniemy z drugim zestawem. Naprawdę kilka kulek tylko rzucimy. Widzę, że tutaj może być takie fajne dość miejsce. Przewieziemy jutro zestaw, ale wydaje mi się, jeżeli będę cicho, to ta miejscówka przyniesie pożądany efekt. Tam też jest bardzo fajnie, ale jest już to zagrodzone przez specjalną granicę, którą tutaj na tej wodzie gdzieś tam wprowadzono. Pewnie i słusznie. Trzeba też dać rybom gdzieś miejsce do tego, żeby mogły w spokoju. Tam jest płytsza część zbiornika, to jest na pewno, ale no zobaczymy. Wcale nie łowię głęboko. Tam mieliśmy 2 metry, tu mam niecałe 1,5 metra, ale ja widzę, że tutaj ta ryba, chodzi i żeruje. Dlatego dam troszeczkę większą ilość tych pokruszonych kulek. Zobaczymy, czy tamta wędka, gdzie dałem ziarno, będzie dawać efekty, czy bardziej tutaj, gdzie sama kulka pokruszona i PV-ka. No nic, będziemy czekać. Opowiem Wam, od brzegu jestem może z 40 metrów. Teraz tu wyjść, to będzie dopiero sztuczka.
Dobra, spróbujemy. Dobra, witam Was. 8:30. <clears throat> Taki poranny budzik. Przez całą noc kompletna cisza. Nic się w ogóle nie wydarzyło. No nic, no to na razie taki mały bąbel. Pokażę Wam tylko dla samej formalności, że coś się w ogóle dzieje. Kuleczka Scopex podpięta tym ananasem. Maluszek taki z 3 kg. Tam spod tego drzewa. Szybko montuję zestaw i wypuszczam rybkę i próbujemy złowić coś większego. Przed chwilą pewnie widzieliście tego małego bąbla, takiego z 3 kg. Zestaw zmieniony, większe kulki, 24 plus połówka. Do tego parę kulek rozrzuconych po tym w koło zestawu. No nic, no zobaczymy co ja teraz myślę, bo wyciągnąłem ten drugi zestaw tutaj, gdzie był ten Scobery dwa razy. Co by tutaj wymyślić? Zostanę chyba przy Scobery. Dołożę jakiegoś pop-upa. Ten zestaw troszeczkę delikatniej i przesunę się z 15 metrów w lewą stronę. Wystukam jeszcze coś tam, zobaczę jak tam z tym dnem jest. Nie powinno to się tak diametralnie różnić od tego, co tam było wcześniej. No i zastanawiam się teraz, czy dawać ziarno na tamto miejsce z uwagi na to, że nie było żadnych efektów. Czy po prostu też rozsypać parę kulek w koło, tak jak tutaj był ten zestaw. Z tym, że muszę się liczyć, że po prostu będę miał brania mniejszych karpi. No tą troszeczkę grubiej dałem spod drzewa, z którego miałem dzisiaj branie. Liczę na to, że te ryby tam są, ale tutaj troszeczkę delikatniej zrobimy. No zobaczymy. Może to przyniesie jakiś tam rezultat.
W sumie ciężko coś fajnego i mądrego nagrać w taką pogodę. Chwilę przestało padać, a to raptem 10-15 minut. Zmieniłem zestawy. Na każdą wędkę mały pop-up. Same kulki, bez kukurydzy. I czekam już do jutra. Nie wyciągam zestawu, no chyba że coś się zacznie dziać. No to będę powtarzał to, co przyniosło rezultaty. No na tą chwilę sprawdzałem na telefonie pogodę. Słabo to wygląda. Dopiero gdzieś koło godziny 19, 20 ma przestać padać. Wtedy no troszeczkę będzie oddechu. Mam nadzieję, że ten namiot przeschnie do jutra.
Dobrze, pora na krótkie podsumowanie, bo te Wam się należy. Dwie noce w sumie. Chciałem zostać do jutra. Nie dał rady. Rodzina ważniejsza. Ja zawsze to powtarzam. Dwie noce, jeden mały karp, którego na filmie widzieliście. Czy jestem smutny z tego powodu? Nie, fajnie spędziłem czas. Od dłuższego czasu samotna zasiadka, bez kolegów. Też dała mi wiele do przemyśleń. Że tutaj jeszcze z dwa wyjazdy, z trzy i później zapora i będę chciał na zaporze posiedzieć w grudniu, w styczniu, w lutym, bo tam z tym lodem jest ciężko. Praktycznie cały rok się łowi, także na zaporze na pewno się też spotkamy jeszcze w tym roku. A tak to mówię, no z 2-3 wyjazdy jeszcze tutaj zaplanuję, troszeczkę w innej części zbiornika. To chyba tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Mały karp jeden, ale jest, zawsze na pusto się nie wraca. Troszeczkę natury, troszeczkę jesieni. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Odwiedzajcie Bivy Carp TV, odwiedzajcie sklep Bivy Carp i tyle z mojej strony. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach.